Cześć kochani, witam Was w kolejnym dniu. Ja już o wiele lepiej się czuję. Jeśli ktoś nie wie, że się źle czułam wczoraj, no to niech obejrzy ostatniego vloga, tam wszystko jest powiedziane i pokazane. Dzisiaj jest sobota. I w końcu weekend, nie mogłam się już doczekać weekendu. Teraz wyjdę z psem. Pokażę Wam skrawki. Przedwczoraj była ogólnie ogolona ona, więc naprawdę teraz bardzo ładnie wygląda. Teraz właśnie wychodzimy, jedziemy do JUCCI. Jest to centrum ogrodnicze. Jedziemy tam, ponieważ chcemy kupić moim kuzynkom coś na imieniny, ponieważ jutro jest kawa imieninowa moich kuzynek i dlatego jedziemy tam po jakieś storczyki czy jakieś stokrotki. Zobaczymy jeszcze, co tam będzie. No, więc to jest dzisiejszy nasz cel, a później wracając może podjedziemy na spacer do Strzyżynka, chociaż jeszcze tak do końca nie jesteśmy pewni, czy zdążymy, ponieważ na 16:30 umówiłam się na dwór z przyjaciółmi. Więc dzisiaj jest tak fajnie ciepło, więc mam krótkie spodenki i taki cienką narzutkę, cardigan. Teraz szukamy naszego auta, ponieważ mama zapomniała, gdzie stoimy. Co ja mam z tą mamą? W poszukiwaniu auta. O! Znalazł się! Dobra, ja kończę. Ruszamy teraz w drogę. Trochę się nagrzało w tym samochodzie. Gorąco. Teraz tak trochę trzęsie, ale jedziemy na mur, tak przed chwilą jechałyśmy. No i my jedziemy w stronę JUCCI, w stronę Swadzimia.
Tak wygląda nasz koszyk. I kupiliśmy, bierzemy mulinę w tylu kolorach. Później będę robiła bransoletki jakieś. Tutaj są te dwa kwiatki na prezent dla kuzynek. Tutaj są kloszyki do domu, do nas. Tutaj kominek, karafka. Tutaj jest takie coś, zobaczymy, co to jest w domu. Tutaj są takie kule papierowe, które są takie duże dość. I tutaj jeszcze takie dwa kwiatki do nas do domu. Wzięłam jeszcze takie pomponiki w różnych kolorach. Później przydadzą mi się na przykład do jakichś bransoletek, czy do naszyjnika, lub po prostu do przyczepienia do butów, do sznurowadeł.
Teraz wróciłyśmy do domu i za chwilę wychodzę na dwór. Ja już wróciłam z dworu i teraz idę z mamą do sklepu, do Stokrotki, po jakieś takie zakupy domowe, takie drobne, więc no. Idziemy, zmierzamy w stronę Stokrotki. W domu Wam pokażę, co kupiłam w JUCCE, tak abyście widzieli wszystko dokładniej, ponieważ w sklepie jak pokazywałam, to pewnie to aż tak wyraźne nie było, więc jak wrócę do domu, to wszystko Wam pokażę. Hejka, ja właśnie skończyłam live'a i teraz chciałam Wam pokazać, co kupiłyśmy w JUCCE, ponieważ przedtem nie miałam czasu. Przed live'em, przed rozpoczęciem live'a, <laughs> przez rozpoczęcie live'a po prostu nie miałam czasu, więc dlatego dopiero teraz Wam to zacznę pokazywać. Oczywiście był to live na Musical.ly, nie na YouTubie czy na Instagramie, tylko na Musical.ly. Dobra, więc zaczynamy. Zacznę może od takich pomponików, których mam najwięcej, ponieważ zakupiłam je w kilku wariantach kolorystycznych. Czerwonym i każdy kosztował 2,40, więc czerwony, taki jasny, błękitny, czarny kolor, biały, żółty oraz taki turkusowy. I te tylko są za 2,50, a reszta jest za 2,40. Tutaj pewnie widzicie nogę, ponieważ tutaj jest lampa. Dobra. Następną rzeczą są to muliny, takie w kolorach pastelowych. Kupiłam tę mulinę, ponieważ chcę zrobić bransoletki przyjaźni lub jakiś choker. Jeśli chcecie taki odcinek, to piszcie mi w komentarzu, czy chcecie, abym Wam pokazała, jak ja to robię. Kolejną rzeczą są to takie wstążeczki fioletowe w takie kropeczki. Oraz kupiłyśmy z mamą do zapakowania, jest to fiżelina, taki w kolorze fioletowym, ponieważ moim kuzynkom kupiłyśmy lawendę.
fioletową. No i będzie to idealnie pasowało. Dobra, kolejna rzecz jest to kominek firmy Bolsius. Taki okrągły dość. Poczekajcie, już Wam pokazuję, jak on wygląda. Tak się prezentuje, jest w kolorze białym i on kosztował chyba 16 zł, z czego co pamiętam, ale nie jestem pewna. Taki ładny, prosty. Następnie kupiłam wstążeczkę w kolorze różowym 6 mm i ona kosztowała, ta wstążeczka, nie wiem, 3 zł, 4, na pewno niedużo. Następnie są to takie dekoracyjne klucze, które mają przypominać, że są takie stare, zardzewiałe i one kosztowały 9,60, cena hurtowa 8,6, 8,90, trzy takie sztuki metalowe, twarde, ciężkie, więc naprawdę bardzo fajne. Później do dekoracji pokoju będą po prostu idealne. Następnie chciałam Wam pokazać takie jajko. Nie wiem w ogóle jeszcze, co to jest, więc zaraz Wam pokażę. Zaraz z Wami otworzę. Może jutro Wam otworzę, zobaczę. I to jajko kosztowało 4,99. Następnie to jest taka kulka z emoji. Tutaj są niby jakieś zawieszki. Również raczej to jutro otworzę, ponieważ teraz nie mam czasu, jest późna godzina, więc no to raczej na jutrzejszym vlogu otworzę. Kolejne dwie rzeczy są z tej samej firmy, więc Wam pokazuję dwie rzeczy jednocześnie. Jest to taki hamburgerek żelkowy firmy Froli, taki malutki, oraz taki hot dog. Nie wiem, ile kosztowały, ale były dość tanie. Następnie są to takie koła, kule papierowe, takie 3D, jak widzicie, tak one wyglądają i wzięłyśmy je w 20, średnica 20 cm, następnie również 20 cm oraz 30 cm. I to kosztowało 5,99, a te były po 2,60. I tutaj wzięłyśmy w kolorze szarym, to w takim beżowym, a to w takim jasnym różu. Te kule są do zawieszenia do dekoracji wnętrz. Zawieszę się na przykład pod lampą albo po prostu na suficie. I już ostatnia rzecz, są to takie naklejki, ćwieki srebrne. Z racji tego, że się zbliża Dzień Taty, to chciałabym jakiś wykonać własnoręcznie prezent dla taty i kupiłam takie naklejki za 5,40. Na pewno mi się przydadzą do zrobienia tego prezentu. Piszcie mi w komentarzu, czy chcecie, abym nagrała właśnie taki odcinek.
I to są nasze wszystkie zakupy, jeśli chodzi o Jukę. Część tych zakupów, które chciałam Wam pokazać, które moim zdaniem były przydatne i warte pokazania Wam. Tamte rzeczy, które Wam pokazywałam wcześniej, to były jakieś kloszyki, jakieś kwiaty, więc teraz już tego nie będę Wam pokazywała, ponieważ już mama to ma pochowane, a kazała mamie zostawić to, abym po prostu Wam to pokazała. Dobrze, my się widzimy jutro i pa pa! Witam Was serdecznie w kolejnym dniu vlogowania. Dzisiaj mamy niedzielę i dzisiaj jedziemy do babci. Ja teraz jestem akurat z Rosą, ale jedziemy do babci. Później około, to znaczy na 17 jest kawa imieninowa moich kuzynek Marty i Magdy, które serdecznie pozdrawiam, jeśli mnie oglądają. No. Ja jestem teraz z Rosą. Później jak będę szła na te imieniny, to się przebiorę w krótkie białe spodenki oraz w czarną koszulę. A teraz mam takie zwykłe dresowe spodenki oraz taką bluzkę. I super stary oczywiście. Teraz idziemy do samochodu, do Rosa. Do samochodu, ponieważ jedziemy do babci. Jak widzicie, przebrałam bluzkę, ponieważ sobie ją pobrudziłam, poplamiłam. Wiecie pewnie, o co chodzi. Czasami też tak pewnie macie, więc mam również z myszką Miki, ale w innym kolorze. No. I później do Was się odezwę, jak będzie się coś w ogóle działo. Jesteśmy teraz u babci, już dojechałyśmy, a ja idę się przywitać z wujami. Uwaga. Hej, wuja! Hej!
Cześć.
Wuja Piotrek jest? Nie?
Nie.
A, okej. Cześć, Karolina! Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie wracamy od babci, teraz jedziemy do domu przebrać się i przyszykować, a później na 17 jedziemy do cioci, do moich kuzynek na imieniny. Ja już jestem przyszykowana, więc mam taką czarną koszulę z New Yorkera, do tego te nowe spodenki. Zrobiłam sobie koka, pomalowałam rzęsy, a jeszcze mam worek, taki złoty. I jesteśmy już gotowe, aby wyjechać. Jak widzicie, tak wyglądają już zapakowane kwiatki lawendy. My idziemy, ponieważ musimy się spieszyć.
Hejka, ja właśnie wracam od cioci, jest 21 i my wracamy do domu, a ja chciałabym się z wami pożegnać, ponieważ później się pewnie do was nie odezwę. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję i naciśnijcie na taki dzwoneczek, który znajdziecie przy napisie subskrybuj, aby być ze mną na bieżąco i abyście powiadomieni o tym, abyście byli powiadomieni o tym, że pojawi się nowy filmik na moim kanale. Oczywiście Was do tego zachęcam, a nie wymagam. Bardzo by mi było miło, gdybyście właśnie tak zrobili. Dobrze, <laughs> ja już kończę, buziaki. I pa pa!